Yo, siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale w Brawl Stars. I co? I dzisiaj sobie kupimy oczywiście ofertę, tak jak wam mówiłem, witamy czerwiec i później do tego kupię sobie jakiegoś fajnego skina, może tego lub plażowicza Broka, nie no, Sali Leona kupię. No i będzie spoko. Więc dobra, ja wam zrobię zaraz cięcie i kupię tą ofertę. No i co? Widzimy się. A, i jeszcze subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnej takiej kolejnej super akcji. No i co? Lecimy. Okej, także już oferta jest zakupiona. Mamy pierwszą mega skrzynkę. Uwaga. Pięć. Dobra, piątka. Leon, M Z, Karl, Jesse. Dobra, oferta zakupiona. Ale patrzcie, ile mamy gemów. I ja nie wiem, czy kupić sobie skina. Nie, ludzie. Kupuję Megaboxa. Proszę. Postać. Proszę. Proszę. No i pięć monety, bo osiem bit. Jackie. Ems i pan P. No i mamy, zostały trzy klejnoty. No i co? Nic niestety nie wyleciało. Ale patrzcie, ile mamy monet. Lol. Mogę kupić Sali Leona. Ale ja sobie nie chciałem kupować. Dobra, zagrajmy sobie jakąś rundę. Zagrajmy rundę. Szkoda, że nic nie wyleciało. Rico na ósmą mogę. Kogo by tu? Dobra, Nita na dziewiątą. Także trzymajcie się. Cześć.